Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do Half Price, także chodźcie, chodźcie.
Chodźcie, chodźcie, już za momencik będziemy w środku i zobaczymy, co tam ładnego uda nam się dzisiaj wypatrzeć.
And always hesitating.
Jesteście ze mną w Gdańsku, w Forum. To jest ogromny Half Price i powiem Wam, że tutaj ta część akurat, w której się znajdujemy, to jest nowa część. Także kolejny poziom tego sklepu. No właśnie, rozbudowany jest ten sklep o kolejny poziom. Co teraz widzimy? Widzimy męskie kurtki. Tak, to są znane marki w dobrych cenach. No i będziemy patrzeć, ale nie będziemy patrzeć tutaj na te działy męskie ani dziecięce, tylko zajrzymy konkretnie na dział damski. Nie będzie to też taki, wiecie, długi, długi przegląd, bo zobaczymy, jak tutaj będzie Was to interesowało. Jeżeli dziewczynki będzie Was interesował taki przegląd, to jak najbardziej mogę zaglądać tutaj częściej i będziemy sobie sukcesywnie po kolei przeglądać te działy. Ale to wszystko okaże się już wkrótce. No właśnie, <laughs> ja tutaj do Was rozmawiam, rozmawiam, a tu już Wam pokazuję.
Can't stay still, don't stop.
I zobaczcie coś, co jest modne, czyli futerko przy kołnierzu. Tutaj mamy coś takiego. Oczywiście patrzymy sobie, te, które patrzą na markę, to patrzą na markę, te, które na cenę, to na cenę. 89,99. Taki jest koszt.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting.
Zerknijcie, ile jest tych rzeczy. No, ja Wam powiem, że nie wiem, ile musiałabym tutaj być dni, żeby każdą rzecz pokazać, a może i nie dni, tylko przeszłoby to już w tygodnie albo i dalej. To nieistotne. Zobaczcie, co tutaj mam. Świetny golfik. Oczywiście świeci się i błyszczy się na bogato, srebrny. Ale za chwilkę Wam coś pokażę, czego nie zauważyłam i dziewczyny, patrzcie, widzicie to? No po prostu to jest przecięte, to jest ewidentnie przecięte. Dlatego ja zachęcam, żeby dokładnie obejrzeć daną rzecz, jeżeli mamy zamiar kupić, przymierzyć, bo po prostu może się okazać coś takiego. Oczywiście wiadomo, że przy kasie no, będzie rabat na to, ale no, czy warto takie rzeczy uszkodzone kupować, to już same musicie podjąć taką decyzję. A, i jeszcze jedno, pamiętajcie, że nie wszystkie ceny mówię głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, to przecież nie zawsze muszę ją mówić na głos.
Teraz pokazuję Wam sweterek w trendach, tak, taki o, zimowy, bardzo zimowy sweterek, śliczny. I cóż nas tu interesuje? No na pewno wiadomo, że niektóre będzie interesowało to, jaka to jest marka, inne jaka to jest cena, inne jaki to jest skład i tak dalej, i tak dalej. No dobra, patrzymy na cenę. Widzicie, 219,99. Ale sweterek bardzo, bardzo ładny. Tutaj zapinany na górze, takie widzieliście haftki. Jak wiecie, ja staram się uderzyć tutaj w Wasze gusta, dziewczyny, i ja nie kieruję się tutaj swoimi takimi preferencjami, tylko staram się pokazywać Wam, co Wam się może spodobać, bo każda z nas wiadomo inaczej. No i tutaj mamy taką sukienkę 139,99, tak, już coś takiego cieplejszego. A tu mamy taki sweterek, kolorek nasz bordowy, czyli modniutki. Tak wyglądający sweterek, niby niepozornie, ale powiem Wam, że można tutaj stworzyć jakąś bardzo fajną stylizację z nim. 279,99, cena taka dość konkretna, ale sweterek ładny. Dziewczyny, które uwielbiają golfy, to proszę, tutaj taki golfik. Ja lubię te kolory, wiecie, przy twarzy, właśnie gdzieś takie przełamane biele, kość słoniowa, cappuccino, to są moje kolorki, takie jakieś beże, no to ja lubię. Dobra, dobra, zerkamy sobie tutaj na markę i szukamy ceny. I słuchajcie, powiem Wam, szukałam tej ceny, szukałam, ale niestety tu coś było urwane i nie dowiemy się, ile ten golfik kosztuje. No niestety, czasami i tak bywa.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Kolejny sweterek, też uważam, że dość ciekawy i to nie tylko tutaj, jeżeli chodzi o kolorystykę, tylko ja zaraz podejdę bliżej i Wam pokażę, o co mi chodzi. O, 99,99, więc cena jego też, myślę, że dość przystępna. Zobaczcie na ten splot. Bardzo ładnie to wyglądało. Topshop.
Set my heart afire.
Idziemy dalej, tutaj mamy sweterki, a tam Wam pokazuję, że tam są też kreacje i tam zaraz podejdziemy, ale najpierw tutaj się zatrzymamy chwilkę. Zobaczcie, w bardzo dobrej cenie i mi się podobają tutaj takie sweterki. Do nich podejdziemy, bo myślę, że warto się nad nimi zatrzymać, bo dość ciekawie to wygląda. Zaraz też zerkniemy sobie na cenę. Oczywiście wiadomo, ja wiem, cena to przede wszystkim dziewczyny patrzymy, 99,99, czyli mamy to bardzo dobra cena. I one tutaj są w dwóch kolorkach, ale zobaczcie, jak to mega wygląda, co tutaj się zadziewa w ogóle i jak to ładnie, proszę, się prezentuje.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
No i tutaj te wzory takie typowo zimowe i też takie sweterki, które na pewno będą nam służyły dłuższy czas właśnie w tym okresie takim zimowo-świątecznym, gdzie najczęściej właśnie zakładamy na siebie takie wzory. Dobra, szukamy ceny 89,99, więc widzicie, cena też jak najbardziej tutaj można powiedzieć na taki spory plus. Zaglądamy sobie do środeczka, bo ja lubię też właśnie Wam pokazać, jaka to jest firma. No i tutaj również mamy 89,99 i to jest taki golfik.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting.
A tutaj ja, MUCKWA, podchodzę do Was. Oczywiście uśmiecham się, uśmiecham się z całego serducha. Tak byłam tego dnia ubrana. Mega zimno w Gdańsku, <laughs> ale u Was też już zaczyna się właśnie ten okres taki, gdzie jest zimno. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie, podążamy dalej i jesteśmy już na sukienkach, które chciałam Wam pokazać, które widziałam z daleka. Podejdźmy bliżej. No, 229,99. I tak ona wygląda, jeżeli chodzi o strukturę materiału. Tutaj mamy też dwa kolorki.
A tutaj już takie kreacje można by rzec, no wręcz sylwestrowo-karnawałowe i też w bardzo dobrej cenie. Zaraz podejdę bliżej i zobaczycie to z bliska, ale chciałam Wam tak z daleka pokazać, jak to wygląda. Zerknijcie sobie, jak te kryształki są przyczepione. To nie jest jakoś tam naklejone czy coś, tylko tak porządnie przytwierdzone. Tutaj widzicie, coś się zadziewa z przodu, więc to ciekawe jest. 119,99, więc myślę, że cena jak najbardziej tutaj na obojczykach może to ciekawie właśnie wyglądać ze względu na te takie przeszycia, na te kryształki. Dobra, <laughs> gada, mamy tutaj już drugą sukienkę, oglądamy, świeci się, błyszczy się, 99,99 to jej cena i ona właśnie wygląda w ten sposób.
Heart on fire, set my heart afire.
A dla tych dziewczyn, które lubią coś cieplejszego, to proszę, mamy taką pozycję. I ja sama też lubię właśnie tego typu sukienki, jeszcze jak mają golfik, to też całkiem fajnie, ale to, <laughs> jeżeli chodzi o mnie, to właśnie ten sweterek, bo to tak można by powiedzieć, że taki dłuższy sweterek bardzo ładnie wyglądał i mi się to podobało nawet. Także to jest ostatnia pozycja na dzisiaj. My widzimy się już za momencik na zewnątrz. Dziękuję Wam za przegląd i przytulam Was.
Przegląd Half Price za nami, ale słuchajcie, to był taki ekspresowy przegląd, to tylko jest namiastka. Zobaczę, czy Wam się podobają tego typu przeglądy w takich oto sklepach. I jeżeli tak, to oczywiście będziemy tam częściej. Dobra, ja zmykam dalej, idę dalej. Do zobaczenia jutro. Buziaki wielkie. Pa, pa.